Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Krew na ulicach, <laughs> spadki ogromne, Bitcoin leci w dół. Nie udała się ratowanie Bitcoina ETF-em z Hongkongu. Czy to koniec hossy? Zobaczymy, postaram się odpowiedzieć na te pytania dzisiaj. Przypominam, że wszystko, o czym będę mówić, to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Moje portfolio filmów pod hossę. Jesteśmy na 20% zysku. Ogromne spadki są. To jest nauka dla wszystkich, dla mnie też, żeby realizować zyski, żeby sobie robić moonbagi. Afyn zrobił nam kilkaset procent. W tym momencie jest na 100% zysku. Numbers Protocol też. Reszta jest... T-Pro też jest na 44% zysku. Nakamoto Games 14% zysku. Hedera na plusie, a reszta już jest pod wodą. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te alty, wszyscy się świetnie czujemy, wszyscy lubimy, jak jest ta duża wolatylność, duża zmienność rynku w tym momencie, jak ten rynek idzie w górę, nie? To wtedy się cieszymy, że te alty rosną po kilkaset procent. Natomiast jak spada w dół, to jest nam przykro. Ale niestety takie są realia rynku kryptowalut. Bitcoin w poprzednich hossach spadał nawet po 37%, miał korekty po 37% w rynku byka. A także to, co się dzieje teraz, nie jest to nic, nic nowego, nic niespodziewanego. Jeżeli czujesz się źle przy tych spadkach, to znaczy, że jesteś zdrowym psychicznie człowiekiem, bo dokładnie tak działamy, że czujemy się niekomfortowo podczas spadków, a mamy podniecenie podczas wzrostów. Także wszyscy już liczyli na to, że 70 tysięcy, zaraz 100, 150. A tak naprawdę ta korekta, którą mamy teraz, jest bardzo zdrowa dla tego rynku, ponieważ wydłuża nam tak naprawdę ten cykl. Nie spodziewam się jakichś ogromnych spadków tutaj. Cały czas uważam, że możliwe jest, zaraz zobaczymy sobie wykres, może włączę. Cały czas oczywiście możliwe jest niższe poziomy od tych, które mamy teraz. W tym momencie poniżej 57 tysięcy dolarów. Tutaj próbowałem rysować jakiś taki parallel channel, bull flag, tak? Natomiast 53, 52, 53 teraz jest kolejny opór. Tutaj jest próżnia. Tutaj nie ma żadnych, nic się tu nie dzieje, nic się tu nigdy nie działo. Także teoretycznie ta cena może spaść gdzieś w te tereny 52.
Jeżeli będą likwidacje, to ten WIG, ten knot może być nawet niższy. To mamy tygodniowe świeczki, tak naprawdę to może się okazać, że dopiero wsparciem będzie, supportem będzie, czyli wsparciem będzie dopiero ta 50 tygodni średnia krocząca. Jeżeli sobie zobaczymy wykres dzienny, to tutaj pokrywa nam się 200, EMA 200, dokładnie z tym poziomem wsparciem w okolicach 52 tysięcy dolarów. Także możemy zawitać w te rejony, to byłby spadek o wysokości 28%. Także słuchajcie, to nie jest nic nowego, jeżeli chodzi o rynek krypto. Na co z altami? Duża część portfolio to są alty. Mojego i waszego zakładam też. Zobaczmy sobie to portfolio marcowe, o którym mówiłem, które pokazywałem. No i na tym portfolio cały czas jestem na dużym plusie, ale to long termowo, natomiast ostatnie dni, tygodnie to jest duży minus. I tutaj największe mamy spadki na Gamium, jeżeli chodzi o 7 dni, HBAR, Afin. Tylko że tak jak wspominałem, musimy pamiętać, że na Afinie, proszę bardzo, cały czas jest plus 137%, czyli prawie 2,5x na plus. UBT to stary mój coin, na Floki nie ma o czym mówić. Tą torbę Floki, o której wiele razy mówiłem i o której cały czas nie odkupowałem, teraz będę się powoli przymierzał właśnie. To jest ten ruch, którego się spodziewałem. Mówiłem o tym moim prezesom na grupie, że spodziewam się właśnie jeszcze spadków. Ja nie jestem traderem na takiej zasadzie, jak jest Rafał Zaorski, że cały czas szuka shorta. On lubi shortować i szuka okazji do shortów. <clears throat> Na kakao mu się nie udało, na Bitcoinie mu się też parę razy nie udało. No teraz życzę mu, żeby mu się udał ten short na tym Bitcoinie, żeby zrealizował zyski. Phil Konieczny cieszy się ze swojej strategii, mówi, że jest na 116% plusie i super. No i jest na 116% plusie, natomiast tak samo jak ten jego 116% plus sprawia mu pokój ducha mu daje, to tak naprawdę jest on na koniec dnia nieistotny, ponieważ zakładam, że, znaczy nie zakładam, bo znam strategię Phila, ale on nie kończy w tym momencie, nie wychodzi w tym momencie z rynku. Czyli to nie jest koniec tego wyścigu, czy też tego turnieju o to, kto sobie lepiej poradzi w hossie. Tubylec z kolei, który tam ma same 100% altów, jest teraz pewnie grubo pod wodą z większością z projektów. Tak to, słuchajcie, wygląda, że przy korektach Bitcoina wszyscy jakby wiele razy, każdy z nas o tym powtarzał, przy korektach Bitcoina alty korygują dużo bardziej. Natomiast przy wzrostach Bitcoina, czy przy bocznym rynku, przy pozytywnym sentymencie, gdzie jest alt season, te alty robią kilkaset procent, nie kilkadziesiąt procent. Także dopóki nie realizujemy zysku, to ten zysk jest papierowy. Ale podobnie jest ze stratą. Dopóki nie zrealizujemy straty, to ta strata jest papierowa. Co ja polecam robić teraz? Według mnie jest to świetny czas na to, żeby odpocząć. Tak jak, nie wiem, zakładam, że większość z Was pracuje. Ja też pracuję, bo to, co robię tutaj w krypto, to jest praca i to jest też stresująca praca na pełny etat, nawet na półtora etatu czasem czy dwa. W tym momencie nie próbuję jakby łapać spadających noży, czekam na to, jak rozwinie się sytuacja na rynku i być może będę reagować. Jeżeli chodzi o trading, to tutaj zgadzam się z Philem Koniecznym, że skoro rynek spada i ma spaść, no to niech sobie spadnie, ale jesteśmy w rynku byka, w związku z tym chętniej dokupię na dole i pozwolę tej cenie wrócić w górę, niż będę próbować shortować i przewidywać, że być może nagle jest odwrót trendu i jak nisko spadnie i kiedy spadnie. Także tutaj jest zupełnie inna strategia pana Zaorskiego, a inna strategia pana Koniecznego. I zgadzam się tutaj z Philem Koniecznym. Jeżeli będą spadki, warto dokupić. Ja uważam, że tak samo jak procentowo, moje portfolio procentowo to jest około 60% Bitcoin i Ethereum. I czym bardziej alty spadają w dół, tym większa pozycja jest w Bitcoinie i w Ethereum. <clears throat> Tak samo też w momencie, kiedy będę dokupować, to będę dokupować właśnie w takich samych proporcjach, czyli będę dokupować te alty, które pospadały po 60-70%. Nie wszystkie, słuchajcie. Rynek jakby już trochę zweryfikował, pokazał, że na przykład, tak jak wspominałem, SIS, który cały czas zostaje tam w portfolio, on mi się nie podoba już, bo okazało się, że jest dużo więcej graczy, którzy lepiej sobie radzą w marketing. Numbers Protocol mi się podoba, Afin cały czas mi się podoba, mimo że ma ogromną korektę, ale pokazał, że umie zrobić marketing, umie napompować ceny. Wydaje mi się, że się to powtórzy. Zakładając oczywiście cały czas scenariusz, że jesteśmy w hossie. Zakładając scenariusz, że nie jesteśmy w hossie, no to wypadałoby teraz wszystko sprzedać, co wydaje mi się niemożliwe. Przynajmniej ja nie jestem w stanie. Jeżeli jesteśmy w bessie, słuchajcie, jeżeli skończyła się hossa, to ja lecę na dno, czekam kolejne kilka lat i nie wiem, co wtedy będę robić.
Także jeżeli chodzi o dokupowanie altcoinów, to powoli, to też DCA. Uważam, że cały czas warto, że cały czas te altcoiny, które wydają nam się solidne, zakładam, że wy też sobie robicie research jakichś altcoinów, które wam się podobają. Myślę, że tutaj bardzo mocnym graczem będzie Hedera, która miała w słabym momencie tak naprawdę ten news o tym, że BlackRock tokenizuje tokeny za pomocą użycia właśnie HBAR, że tokenizuje jakieś asety tam na niej w słabym momencie. Natomiast według mnie to jest okazja właśnie na to, żeby wejść w Hederę, która może zrobić kilkadziesiąt x na tym hypie, jeżeli teraz BlackRock będzie, wyobraźcie sobie scenariusz, że BlackRock będzie teraz tokenizować kolejne asety tam. Także HBAR, myślę, że warto się przyjrzeć. Z tych projektów, które były jakby analizowane na moim kanale, Affyn i Numbers jest bardzo mocnymi graczami, bo one już jakby udowodniły, te dwa projekty, że umieją marketing, umieją sobie poradzić. Także z tym, że nie all in, tylko właśnie całe to portfolio tych altcoinów jest jakimś tam małym procentem. Można sobie ten mały procent jakby dokupować, utrzymywać to ratio, nie? Powiedzmy, że nie wiem, Numbers to był 1%, a ponieważ spadł o 50%, to teraz jest 0,5%, no to można sobie tą pozycję zwiększyć. Oczywiście każdy podejmuje te decyzje sam. Ja nie jestem doradcą finansowym i być może w ogóle nie mam racji. Jestem jakimś tam randomowym youtuberem, kimś, komu się tam udało raz i być może mu się uda po raz kolejny. Ale przede wszystkim słuchajcie, wracam do tego, co chciałem powiedzieć. Jest moment taki w rynku, kiedy uważam, że warto skupić się na sobie, złapać trochę oddechu. Ja też teraz być może będę mniej nagrywać, bo zupełnie bez sensu jest teraz spróbować, nie wiem, wynajdywać jakieś coiny, które być może będą pompować. Zerknijmy sobie na CoinGecko tak na szybko i zobaczmy, co pompuje, nie? Jaki projekt pompuje teraz. O, każdy z was chce zysków. 7 dni Wormhole pompuje, tak? Ale 5,2%. Bardzo mało. Uważam, że nie ma się co skupiać na łapaniu teraz czegoś. To jest taki moment jak w pracy. Załóżmy, że ja pracowałem w turystyce. Były takie miesiące, w których nic się prawie nie działo i to był moment na to, żeby trochę złapać, zbudować siły, złapać oddech, przygotować się na sezon letni, kiedy w sezonie letnim na Islandii przyjeżdżała ogromna ilość turystów i mieliśmy wtedy dużo pracy, wtedy nie było czasu tak naprawdę, żeby odpocząć. I to był najgorszy moment na to, żeby brać urlop. Także polecam wam, weźcie sobie teraz urlop, Wyluzujcie po prostu. Można czytać wiadomości, ale sprawdzanie portfolio cały czas nie ma sensu. Będziecie się źle, źle z tym czuć. Nic nie zmienicie. Jeżeli teraz sprzedacie te altcoiny na stracie, no to po prostu akceptujecie stratę. To jest coś, co się bardzo, bardzo często zdarza, szczególnie właśnie początkującym, że biorą stratę, nie? Być może część z tych altcoinów upadnie, a nawet z tych, które ja wytypowałem. Być może zejdą do zera, nie poradzą sobie, bo tak właśnie się dzieje często przy spadkach, że część projektów umiera. Ale wydaje mi się, mam nadzieję, że się tak nie wydarzy, a te projekty, które się odbiją, one odbiją się z taką samą siłą, z jaką teraz spadają w dół. Pamiętacie, no Bitcoin zrobił tam powiedzmy od początku roku 100%, od 30 tysięcy do 30 kilku tysięcy do 70, a Afyn zrobił 600%, tak? On dzisiaj jest już na ogromnej stracie, a cały czas jest 100% na zysku. Także nie mówię, żeby kupować Afyn, nie mówię też, żeby nie kupować Afyn. Mówię o tym, żeby nie panikować, nie podejmujcie emocjonalnych decyzji. Jesteśmy cały czas w rynku byka, wszystko jest zgodne jakby z planem, zawsze po halvingu były spadki. Maje zwykle były dobre dla Bitcoina, także jest szansa na to, że ten maj jeszcze się podniesie. Jeżeli chodzi o Bitcoin ETF, to tam Morgan Stanley bodajże 15 tysięcy brokerów ma sprzedawać Bitcoin ETF-a retailowi. 15 tysięcy osób w różnych placówkach banków. Także przyjdzie ten wolumen, przyjdą pieniądze do Bitcoina. Te duże firmy nie pakują się po to w ten biznes, żeby na tym tracić. Pieniądz fiducjarny dalej będzie tracił na wartości, dalej będzie umierał, więc według mnie nie ma lepszych inwestycji niż kryptowaluty. Oczywiście altcoiny są mega ryzykowne, ale wszyscy jesteście świadomi. Jeżeli wchodzisz w altcoiny, to właśnie jest też taki moment, żeby sobie to przypomnieć, że jeżeli wchodzisz w altcoiny, wchodzisz po to, żeby mieć te zyski 300-400% w miesiąc, no to musisz się liczyć z tym, że jeżeli rynek pójdzie w drugą stronę, to będziesz miał straty po 60, 70, 80% w miesiąc, nie? Jak spadnie 80%, już nie jest to, żeby urosło z powrotem, to nie jest 80% w górę, żeby urosło, tylko teraz to musi urosnąć 500%, żeby wróciło do takiej ceny. Więc my ze 100 dolarów spadło do 20, to teraz musi zrobić razy 5, żeby było 100, prawda? Także no niestety, tak to wygląda. Ten rynek jest taki, jaki jest, ale decydując się na altcoiny, decydując się na to, żeby trochę ryzykownie grać, o większe zyski, no bierzemy to ryzyko na klatę. Mam nadzieję, że Celem tego filmu dzisiaj jest jakby dodanie ci otuchy. Można stracić tylko 100% swojego wkładu. <laughs> Także nie inwestujcie pożyczonych pieniędzy. To nie jest sprint, tylko to jest maraton. Bez sensu jest teraz, wydaje mi się, realizować te straty. Nic nie wskazuje na to, że to jest koniec bull marketu. Być może jest to koniec bull marketu, ale nic na to nie wskazuje. Cały czas jesteśmy w ramach normalności bitcoinowej. Także czekamy, być może będzie dodruk, być może będzie obniżenie. Czekamy zresztą na jakby takie makro czynniki, które sprawią, że pieniądze znowu będą szły w stronę krypto. I tyle. Nie mam żadnych altcoinów dzisiaj. Chyba nikt nie ma. Słuchajcie, odpocznijmy sobie trochę, zróbmy sobie przerwę. Po to, żeby w tym momencie, jak rynki wrócą, jak altcoiny zaczną pompować, jak będą nam się wyłaniać nowe jakieś scenariusze, tak? Jak to się mówi, zapomniałem słowa. Jak będą nowe narracje, żeby być o krok przed rynkiem właśnie wtedy, jak to mówi jeden z inny sławny youtuber. Także cały czas uważam, że jesteś w dobrym miejscu. Jeżeli oglądasz ten film i inwestujesz w kryptowaluty, jesteś w dobrym miejscu. Jeżeli jesteś teraz 100% w altach, no to źle się czujesz i rozumiem, że się źle z tym czujesz, ale mówiłem to w poprzednim filmie. Powtórzę to dzisiaj. UBT urosło mi z 1 centa do 35 centów w 2022 roku, 35-krotnie, po czym spadło do 6 centów w 3 tygodnie czy w 2 tygodnie. Gdybym w tym momencie wyszedł z rynku, wyszedłbym na stracie. Ono z tych 6 centów urosło do 4,20 dolary. Jeżeli masz taki projekt, wierzysz w niego, to sam musisz podjąć decyzję. Może upadnie do zera. Są projekty, które upadają do zera, ale nie jest rozsądnie na rynku kierować się emocjami. Więc jeżeli z chłodną głową podjąłeś decyzję o inwestowaniu w jakiś projekt, nie zmieniły się w nim żadne fundamenty i wydaje ci się wciąż, że jest to mocny projekt, to znaczy nic się nie zmieniło, bo teraz wydaje ci się, że nie jest, że cena będzie spadać. Jeżeli tylko i wyłącznie ruch cenowy sprawia, że czujesz się źle, no to nie podejmuj decyzji na podstawie tego. Zaufaj temu, tak jak ja bym miał zaufać temu Maćkowi, który na chłodno podjął decyzję przed tymi wszystkimi ruchami cenowymi. Zaufaj sobie, który podjął na chłodno decyzję przed ruchami cenowymi. Nie próbuj łapać spadających noży, poczekaj, niech rynek się określi. Nie jesteśmy tutaj na tydzień, tylko jesteśmy tutaj na lata. No być może na miesiące, na kilkanaście miesięcy. Ten spadek wydłuża nam hossę. Jeżeli nam wydłuży hossę, to też potencjalnie sprawi, że wzrosty na tej hossie będą dużo większe.
Jeżeli masz jakieś pytania, pisz pod spodem. Ja mam majówkę, wyciszam się, będę z rodziną. Przestaję oglądać rynek. To jest najlepsza rzecz, jaką można zrobić, jak spada na czerwono. Po co się dołować? Jesteśmy w dobrym miejscu, jak będzie rosło, to będziemy się cieszyć. Czytamy wiadomości. CZ poszedł na 4 miesiące do więzienia. Słynna czwórka CZ okazała się dla niego czwórką w więzieniu. No ale takie newsy też będą. Pozdrawiam Was serdecznie. Pewnie zapomniałem o czymś powiedzieć, ale już jestem starszym panem. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu. Daj łapę w górę. Mam nadzieję, że dodałem Ci trochę otuchy. Trzymaj się, cześć. Jeszcze to wyłączyć muszę.